Witam serdecznie na planie Link 4. You're gonna be the reason why when they're in your eye, they'll be sitting in your eye. Hang up the chick habit. Hang it up, daddy. your girl's might have tonic for a pill. Hang up the chick habit. Hang it up, daddy. You're the a girl's not a pill. Uh, Naprawdę? A gdzie? A, rozumiem Pół godziny, dobrze? No trudno robić w taki czas Dobrze będziemy, obiecuj obiecujemy panu tak. Dziękuję, ja Ja, ja. Ja, ja. Ja,